Sobota, czternastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Siódmy Diecezjalny Dzień Kobiet. W tym roku towarzyszy nam hasło Jestem kobietą, lubię to, blisko serca. Czuję się bardzo wzruszona, drogie panie, dziewczęta, kobiety, mamy, siostry, babcie, osoby konsekrowane i siostry zakonne, że mogę Was przywitać na kolejnym Diecezjalnym Dniu Kobiet. Sytuacja jest wyjątkowa. Spotykamy się tym razem online ze względu na sytuację, jaką mamy w naszej ojczyźnie. Ale moja radość jest ogromna, ponieważ zaledwie w jeden dzień z wszystkimi przyjaciółmi, z całą ekipą organizatorów, z naszą ekipą też siedmiu szalonych kobiet, które to przygotowują, dałyśmy radę przygotować i w trzy dni zrealizować ten program, który dzisiaj możecie razem z nami oglądać. Jestem kobietą, lubię to, blisko serca. Temat tego roku to przyjaźń. I najpiękniejsze jest to, że my tą przyjaźń mogliśmy sprawdzić w życiu, w dyspozycyjności, w poleganiu na sobie, w takiej wielkiej szczodrości, hojności serca pomiędzy nami, ale też pomiędzy wieloma osobami, które nas wsparły, abyście dzisiaj mogły cały ten program obejrzeć poprzez internet. Blisko serca to także to nasze dzisiejsze doświadczenie, bo łączymy się o wiele głębiej. Nie możemy sobie spojrzeć w oczy, nie możemy się przytulić, nie możemy sobie podać ręki, ale możemy bardzo głęboko jedna drugą zabrać do serca z naszymi najbliższymi, z naszymi rodzinami, z naszymi troskami, niepokojami, lękami, z wielkimi nadziejami i ufnością, którą pokładamy w Bogu i w ludziach dobrej woli. Więc tak naprawdę celebrujemy przyjaźń. Celebrujemy bliskość, celebrujemy wdzięczność, celebrujemy ufność i solidarność. Kochane, serdecznie witam Was na siódmym Diecezjalnym Dniu Kobiet w Skierniewicach i zapraszam do wspólnego przeżywania tego momentu.